Cześć, zapraszam Was na sklep moto retro press kapsel kropka p l, na którym można kupić koszulki z polonezami, które sam narysowałem. Są różne wzory. Bordowy polonez, polonez Borewicz, biały, polonez Caro Plus, ciemnozielony. Są koszulki damskie, są koszulki męskie. Można kupić również koszulkę z logo Moto Retro Press. Zachęcam ogólnie do zainteresowania się tym tematem. Dzięki temu wspierasz mnie, mój kanał i za te środki pozyskane ze sprzedaży tych koszulek będę mógł kupować różne części do moich polonezów. Także śmiało można wejść. Link do sklepu jest podany w opisie pod filmem. No, witamy w kolejnym filmie. Dzisiaj wymiana mostka prostowniczego w alternatorze, który już był regenerowany, był wymieniany, było wymieniane łożysko,
Można by zaśpiewać Never Ending Story.
regulator napięcia i chyba coś jeszcze, jak dobrze pamiętam, tak?
Łoży, łożysko, y, komutator,
Komutator właśnie.
regulator napięcia występuje razem ze szczotkami.
I coś chciałeś zaraz pokazać, jakie są różnice między tym a tym.
No to zaraz pokażę, jak to jest.
Dobra.
Może przyciarcie jest. Dobra. Porównując te dwa mostki, to ten ma tutaj, tak, jest lepiej odizolowane, bo tutaj jest po prostu plastikowa podkładka okrągła, a tu jest plastik szerzej poprowadzony.
Lepszą izolację, tak?
I tu, no tak, bez większych zmian.
No ogólnie produkcja polska, tak?
Tutaj są, tak, firma A S. Tu jest, są diody zgrzewane, nie, nie lutowane, tylko zgrzewane, do, żeby był kontakt lepszy. Tu są diody chyba lutowane, tak, tu są diody lutowane do tego.
I wcześniej mówiłeś mi, że ktoś jedną wymieniał diodę, że zauważyłeś to. Że, że komuś, komuś się chce, jak taki mostek kosztuje siedemdziesiąt złotych.
Znaczy,
Tak?
nie, nie, że wymieniałem. No, może, nie no, że po prostu jest niewprasowana do końca jedna dioda, tak.
Ktoś wymieniał, nie że ty.
No to tu, no one są niedoprasowane. Znaczy może tak, może się nie chciało, ale to też ciężko powiedzieć, do jakiego miejsca prasować diody na swoje miejsce.
Dobra, nowy mostek założony.
Jeszcze nie założony. Na razie leży.
Leży, no. Jeszcze przykręcić trzeba. Ta jakaś z ołowiem mówiłeś, tak?
Znaczy, tak, prawdopodobnie jest to cyna starej daty z ołowiem. Ale trzeba dobrze rozgrzać, żeby przyjęło, żeby blacha przyjęła cynę. Spłynęło. Dobra.
Złapało, tak?
Tak.
Ostatni raz to to widziałem. Jak wtedy robiłeś, ale w ogóle to ostatni raz w dziewięćdziesiątych latach, jak mój dziadek lutował jakieś rzeczy. Wiesz, na własne oczy, nie? On miał chyba jeszcze w ogóle grubszy grot w tej lutownicy, ale... Bo to była jakaś star starego typu taka.
Tak, starego.
No ale on miał je jeszcze z roboty taką, jeszcze grubszy grot, pamiętam.
No. Tak, załatwianą z roboty.
A ta wziął, powiedział, że na, potem na straty spisali.
Tutaj do alternatora, a szczególnie jak jest, są duże połacie stali, że tak powiem, czyli coś, co dobrze odprowadza ciepło, trzeba mocną lutownicą lutować.
O, zaraz umieszczę przewód tutaj w tych takich... Już nawet nie ma, a nie, jest. Tutaj są takie miejsca do umieszczenia przewodu, tylko w ogóle obrócone jakoś. Jakoś nie pasuje to jedno do drugiego. A tu na przykład pasuje. Znaczy, tutaj jeszcze trzeba wpasować ten przewód. Dobra. Ma? Czy te diody coś, czy działają w ogóle? Jak się mierzy diody? Diody to są półprzewodniki, czyli przewodzą tylko z jedną, w jedną stronę. Tu jest jedna strona diody, tu jest druga. I mierzymy. I mierzymy. Patrzymy na miernik, jest zero, czyli nie przewodzi. A jak się obróci... Sorry, nie zero, jeden. A jak się obróci, to powinno być... To powinno pokazywać te napięcie tak otwarcia, otwarcia diody, że tak powiem. Ale nie, ale nie pokazuje.
No nadal jeden.
O, widzisz? Mamy uszkodzoną diodę. I ona jest uszkodzona tak, że po prostu nie, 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 tak, nie, nie otwiera się, że tak powiem.
Nie kontaktuję. Na drugą na przykład.
Następny.
Ile ich jest? Trzy, tak?
Tu sześć. Raz, raz, dwa, trzy.
A, sześć.
Nawet więcej. Raz, dwa, trzy. I tu jest raz i dwa.
Pięć.
Trzy. To jest dziewięć diod.
A, okej.
Hmm.
Myślałem, że drugi raz to same policzyłeś.
Dobra. Albo jest brudne i dlatego nie pokazuje nic. O. O.
No, było.
Widzisz? No i to jest napięcie otwarcia diody. pięćset trzydzieści miliwoltów. No. Czyli już, czyli już mamy uszkodzoną jedną diodę. Tu
No coś jest.
jest napięcie otwarcia. A teraz obrócę na tej samej diodzie i nic nie przewodzi. O, widzisz? Tu jeszcze muszę dokręcić. Yy, no. Dobra, no to co mamy? Ewidentnie, ewidentne uszkodzenie, uszkodzenie jednej diody.
Tylko jednej, czy, czy nie chcesz iść kolejnych sprawdzać?
Znaczy ja mogę wszystkie posprawdzać, ale jest...
Nie, nie, tylko tak z ciekawości, no.
Nie, już znalazłem pierwszy, pierwszy strzał i, i jedna dioda jest y, uszkodzona, więc...
No. No to nie ma co, no. Jasne.
Y,
A tu sprawdzałeś już wcześniej, nie?
a to...
Tylko nie nagrywałem, ale no.
Nie, nie, tutaj nie sprawdzałem diod. No, no dobra, powiedzmy, że noworodki umierają, tak? Że noworodki też umierają. No to mierzymy pierwszą diodę. Tylko wskazania mogą się różnić, bo jest już znaczy jest założone, chociaż yy, może tu jest wyższe napięcie otwarcia diody.
Nałożony.
Nie wiem, czy to dobrze mówię. O, nie przewodzi. Tutaj następna. Nie przewodzi.
Przy, yy, no tak, one, one muszą być, to musi być zbliżone.
No wszystkie po sześćset są, no.
No, dla, no i mamy, mamy to. No, to jeszcze muszę skręcić. Tak, no.
No dobra, teraz regulator napięcia ze szczotkami. To możemy już przy okazji pokazać, jak yy, dotarł się ten komutator. Chcesz?
No, tak.
Czekaj, czekaj. Ja, ja tutaj widziałem. O.
Mhm. Czy może...
No widać ślady, no.
Mhm, on się dociera. Tak. Dobra. Dobra.
Dobra, musimy wywiercić dziurę w obudowie alternatora. Bo tutaj ta jedna śruba, zaraz pokażemy, ta z lewej strony, nie ma czegoś takiego w tym starym.
No, tak. Tu jeszcze nie ma.
I po prostu obudowa nie chciała nachodzić.
A czy to jest y, prawdopodobnie wyprowadzenie na osobny regulator napięcia? No a tak poza tym to wszystko jest to samo.
Jak to osobny? Przecież jeden już jest. Jak to działa?
Nie wiem.
Na zdrowie.
<laughs> Nie znam się na alternatorach. Znaczy aż tak dobrze. Nie wiem. Ale pamiętam, że jest coś takiego jak podłączasz, podłączasz alternator do yy, na przykład zewnętrznego regulatora, to masz tam B, B plus, jakieś W i tak dalej. Trzy przewody podłączasz się do osobnego. O. No i mamy.
No bo tu jest W, a tu B plus.
Tak. Najlepiej, żeby po prostu na to nałożyć tą koszulkę termokurczliwą.
Masz?
Nie.
No właśnie, ja też nie mam. A przydałaby mi się.
Znaczy yy, mam w domu, ale w, no, w domu to ja mam też nocnik z gwizdkiem na pedały. Takie powiedzonka szkolne. Masz pracę domową? Mam w domu. W domu to ja mam słonia na patyku.
To na razie izolację może zwykłą.
Izolację można. No. Wujek Google nam podpowiedział, że to jest wyjście na e, obrotomierz. E,
Ponieważ ten mostek jest z Lublina, a w Lublinie jest Andoria, czyli diesel. A dodatkowy obrotomierz jest potrzebny właśnie w dieslu, bo jak ty mówiłeś,
znaczy wyjście na obrotomierz, bo nie ma możliwości wzięcia z silnika e, sygnału na obrotomierz, ponieważ nie ma cewki zapłonowej.
z cewki. Tak.
Jest sterowany stricte mechanicznie.
No dobra. Wszystko. No dobra, uzupełnimy jeszcze wodę yy, destylowaną.
Dobra. Tadam. Ale wiesz czym, jak się dolewa? Tu, y, tutaj podajesz.
Strzykawką, ale nie mamy strzykawki.
A poza tym też musimy kontrolować, ile trzeba dolać.
Pytaj.
No ale chwileczkę.
Weź się.
Bikerator pokazywał, że jakaś blaszka powinna być.
Wiesz co, ale ja widzę okładziny. A nie, dobra. Teraz widzę.
Ja nie widzę tych blaszek nigdzie.
Jest blaszka. Wiesz co, nie tyle blaszka, co po lewej stronie są takie kółeczka.
To weź poświeć od góry.
No. Tutaj na przykład.
A, to już chyba wiem, o co chodzi.
Że masz po prostu krawędź.
Krawędź tej blaszki to od góry idzie, nie?
No. Tak, ale w ogóle ja patrzę na okładziny i okładziny są zalane. Tak, one są zalane. Są w normie. A poza tym, o zobacz, masz schodzący w dół ten plastik, widzisz?
No tak.
I ten plastik też, zobacz, że po lewej, no.
Po lewej, tak? I jest zalany?
Tak, wszystkie jest...
To co, nie dolewamy?
Nie, nie. Ten, ten akumulator ma w porządku elektrolit.
Sprawdzimy jeszcze zaraz na dole ten drugi, wiesz, ten Excite.
Centra.
Czyli, czyli to centra, tak?
Tak.
No dobra, to to zamykamy. Dobra, to zamykamy. Tamten myślę, że trzeba będzie dolać, no ale to zaraz zobaczymy.
Ale wiesz co, to jest nawet ta sama produkcja. To i to.
Wszystko kurwa robią teraz te same, tylko pod innymi markami. Ale...
Nie, no właśnie niekoniecznie.
No zobaczmy. W każdym razie to jest akumulator, który kiedyś siedział w Skodzie Octavii Daniela. I kupiłem go od niego za kebaba. Kupiłem mu kebaba, mówi bierz akumulator, bo ja i tak kupuję nowy. A jeszcze służył długo, w Borowiczu jeździł i myślę, że jeszcze posłuży. No, jest płyn.
Jest.
A poświeć, masz tą latarkę gdzieś, czy ja mam wyciągnąć?
Telefon poświecę.
No, dawaj. Ja wiem. Przyjrzyj się dokładnie, może trochę by warto było zalać ten... Może trochę.
Te... Nie. Nie, zobacz, że te plastiki. Widzisz? Te plastiki y, sięgają do tego. W ogóle ja bym no, strzykawkę kupił i strzykawką dolewał.
No tak. To czyli nie robimy, tak? No dobra.
A mówię, to jest... To jest ten. Ten i ten to jest ta sama produkcja. Widzę.
Etykieta tylko jedna. A mówię jej, że jeszcze Centra też to samo, tak?
Znaczy, no bo to Exide to jest Centra. Exide to jest ogólnie marka amerykańska.
Ale pod marką Centra też się przecież ukaza- ukazują.
E, Exide to jest marka amerykańska, tylko że wiesz, produkowana w Polsce.
A, na licencji, okej. No to już idę, czekaj.
Ech.
Dobra, Irek zabezpieczy to taśmą izolacyjną.
Mhm. Mm, kurde. Lepiej.
I dobra, Irek wkłada alternator, może nie będę już tego nagrywał, bo już to chyba piąty czy który.
Po raz kurwa set, setny do pożygu.
No więc wiadomo już, jak to się robi. Nie, nawet nie ma co. Trzeba od ciebie. Oba są. Jeszcze trochę za słabo. No wreszcie. Jeszcze tylko obroty. Patrzę, ale okej.
Nawet nie klepie.
No. Sprawdźmy pomiar.
Dobra. To ile obstawiasz?
No mam nadzieję, że już jest te czternaście. czternaście i dwa chyba powinno być, tak?
Chwila.
No to co kurwa tu jest z nim nie tak?
A weź obroty podnieś.
I co?
Nie, może regulator padł. Nie mam regulatora przy sobie żadnego. To jest tych starych.
Czyli nadal było dziewięć, tak?
No. Dobra.
Gasimy. Podładowaliśmy trochę akumulator, ale ogólnie nie pali się kontrolka akumulatora na desce rozdzielczej i prawdopodobnie winą jest przewód, który idzie tutaj, ten fioletowy, zaraz go pokażę, tylko poświecę.
Znaczy mowa o przewodzie wzbudzenia alternatora, ten przewód.
O właśnie. I prawdopodobnie się gdzieś przerwał, bo jest taki cieniutki od wkładania, wyjmowania alternatora.
I trzeba...
Bo nie sądzę, że gdzieś jest przerwany pod deską. Lub gdzieś tam dalej. No raczej tu gdzieś.
Może być też po prostu ufajdany.
We wtyczce może być, no. A, że ufajdany, tak?
No dobra. Mhm. Dobra.
Też może być.
Założę, no, założę nową wsówkę.
Dobra. No dobra, Irek wyciąga wtyczkę, czy wyrywasz?
No przecież co?
Wyrywasz chyba.
Nie, czekaj, wiesz co? Trzeba by nożem to obciąć, bo ja nie mam tutaj tych obcinaczek przy tych.
No wiem.
Czy się świeci?
Nie. No dobra, byliśmy w sklepie, kupiliśmy wsówki, przewód, jedziemy. Wsówki, przewód i spadamy. No dobra, tam Irek wpina.
No bo tak, to udało nam się wzbudzić alternator do ładowania.
I tutaj wyjęliśmy speciala i jeden z tych przewodów, ten chyba, ten najcieńszy po prawej, taki, tak, fioletowo-czarny to będzie chyba ten, bo on tutaj też jest fioletowo-czarny?
Fioletowo-czarny. Tak.
Okej. No dobra, no.
A jak sprawdzić, czy mm, alternator jest w porządku? Więc to jest tak zwana kontrolka ładowania. I teraz idź odpal auto, ja przytrzymam kamerę.
Kamerę, tak?
Tak. Przytrzymam kamerę i jak odpalisz auto, to kontrolka zgaśnie.
Wiesz co?
I nie gaśnie coś.
No nie gaśnie. Hmm. Ale tak czy siak ona po... Widzisz, tutaj świeci.
No to to jest.
Nie wiem.
Pytaj Rafała, bo my już nie wiem.
Nie, no to wiesz. To jest prosta, to jest prosta elektromechanika.
Dobra, nie udało nam się wczoraj, to z Rafałem dzisiaj sprawdzimy, co się dzieje. No najpierw <laughs> zaczniemy od pomierzenia tutaj. Da, ja będę trzymał, żebyś widział na mierniku. No jest naładowany, może nie do końca, ale jest. No i gaśnie. czternaście i dwa. czternaście i dwa.
Nie działa kontrolka.
Czyli żaróweczka.
Czyli żaróweczka.
No dobra, mogła się przepalić od y, zwarcia, bo była dioda przepalona w tym mostku. Ma prawo coś takiego się wydarzyć?
Teoretycznie nawet ma.
Dobra, ja pójdę po ten, po... jak on się nazywa? Po drugi licznik, bo tam... No dobra.
Teoretycznie nie wpływa to na komfort jazdy, ale...
No dobra, prawdopodobnie będzie to kwestia żarówki na desce rozdzielczej. Nie pali się żarówka, lampka tutaj od akumulatora. Więc wziąłem drugi licznik i w nim mam żarówki. Więc sobie to weźmiemy. To jest, pochodzi z jakiejś deski, którą kiedyś kupiłem. Już nie pamiętam nawet którą, bo ja tych desek parę kupiłem. No i jeszcze jeden taki licznik mi został. sto sześćdziesiąt dwa tysiące przebiegu. Może jak ktoś potrzebuje, to też proszę dawać znać. Może ktoś potrzebuje akurat z takim licznikiem, albo się komuś połamał. Ja chętnie się go pozbędę. No żarówki sobie tylko zostawię. No dobra, udało się to wyciągnąć. Pokazuję to na filmie, ponieważ bardzo często się to łamie i dlatego też nie nagrywałem, nie stresowałem tutaj Rafała, żeby to wyciągnął. No jest to bardzo lichy plastik. Nagrywam to przy okazji, bo może ktoś kiedyś by to mógł odrestaurować, w sensie odno- projekt zrobić tego z jakiegoś lepszego plastiku. Różne osoby oglądają mój kanał, więc może ktoś kiedyś by to zrobił. To jest tak delikatny plastik, że on się potrafi połamać przy wyjmowaniu. No dobra.
Dobra, wymiana żarówki z tyłu to jest pierwszy rząd, trzecia od lewej. Już tego może dokładnie nie pokażę, ale, ale etap tutaj tylko pokazuję, że to Rafał wymienia. No dobra, okazało się, że jednak to tylko żarówka, nic bardziej skomplikowanego, ale z racji, że jeszcze mam pod ręką to, tutaj ten licznik, zapalę sobie latarkę i wam coś pokażę. Może tak to zrobimy. O. Tu są jeszcze kontrolki, które chcielibyśmy wykorzystać. Podobno z Lanosa można wstawić te zapięcia pasów i będzie ta kontrolka się palić. Podobno mm, przyszłościowo miała być tutaj wprowadzona ikonka, kontrolka od braku płynu chłodniczego, ale być może to jakoś wykorzystamy, być może włącznik yy, wentylatora podepniemy to, gdy będzie się włączać włącznik, to się ta kontrolka będzie palić. A z tej strony jest jeszcze włącznik, yy, kontrolka od włącznika podgrzewanych foteli. Jak oglądacie, śledzicie moje filmy, to ja już przycisk mam kupiony od Łady. No więc kiedyś też to pewnie zrobimy. Poczekaj, jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare gry i konsole, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie, Retro Archiwizacja, na którym pokazuję stare gry na PlayStation jeden, PlayStation dwa, Pegasusa, Sega Saturn, Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Atari oraz na Amigę. Na kanale pokazuję również arcade'y, czyli automaty do gier, kącik kaset V H S, a także opinie, wywiady i wspomnienia o retro. Ponadto zobaczysz tu także wyprawy na tropie retro w celu poszukiwania starych gier i sprzętu na giełdach, w komisach i lombardach. Cosplay i relacje z imprez takich jak Pyrkon, Warsaw Comic Con i innych konwentów w Polsce. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Retro Archiwizacja na YouTubie. Wpisz po prostu na YouTubie Retro Archiwizacja i kliknij subskrybuj.